Bianka Rota przyszła na świat i dorastała w Zakopanem. Pochodziła z bogatej oraz wpływowej rodziny Schneiderów. Jej pasją była sztuka. Nastolatka uwielbiała rzeźbić i malować, co wychodziło jej wyjątkowo dobrze. Ukończyła miejscowe liceum plastyczne i zamierzała kontynuować naukę na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Niestety, uczelnia odrzuciła jej podanie, co było dla Bianki ogromnym ciosem. Choć bliscy określali ją jako pełną życia optymistkę, porażka ta wyraźnie stłumiła jej entuzjazm. Pocieszenie przyniosła jej znajomość z Józefem, którego poznała w tamtym czasie. Szybko się do siebie zbliżyli i zostali parą, choć ich relacja budziła spore kontrowersje. Partner Bianki był znacznie starszy, dzieliły ich aż 38 lat, co sprawiało, że mógłby być jej ojcem, a nawet dziadkiem. Mimo to dziewczyna była nim zafascynowana, imponowały jej jego inteligencja, maniery oraz wysoka pozycja społeczna. Józef był cenionym adwokatem, którego kancelaria przynosiła spore dochody. Część tych pieniędzy przeznaczał na kosztowne prezenty dla ukochanej. Związek ten niepokoił jednak matkę Bianki, Krystynę Schneider. Próbowała ona uświadomić córce, że tak duża różnica wieku może stanowić przeszkodę w przyszłości. Nastolatka jednak nie chciała słuchać rad matki, a rozmowy Krystyny z adwokatem również nie przyniosły efektu. W lutym 1990 roku Bianka i Józef zaplanowali wspólne wakacje. Wybrali egzotyczną wówczas, a nawet dziś, Kubę. Matka 19-letniej początkowo była przeciwna podróży, lecz ostatecznie ustąpiła, wspierając córkę finansowo. Postawiła jednak warunek: Bianka miała nocować w osobnym pokoju. Dziewczyna była zachwycona i niecierpliwie czekała na wyjazd. Wreszcie nadszedł marcowy dzień wylotu. Krystyna odwiozła córkę na lotnisko, gdzie czekał już Józef. Para poleciała do Hawany, by po jednej nocy udać się do Trinidadu, turystycznego miasta na wyspie. Wakacje zapowiadały się wspaniale. Piękna pogoda, czas z ukochanym i lokalne smakołyki. Po dotarciu na miejsce Bianka zaczęła jednak zachowywać się dziwnie. Sprawiała wrażenie przestraszonej, wręcz przerażonej. Nagle odmówiła wyjazdu do Trinidadu, chcąc zostać dłużej w Hawanie. Wkrótce oznajmiła innym uczestnikom, że idzie na spacer, lecz udała się do polskiej ambasady, błagając o pomoc w powrocie do kraju. Jej prośby zignorowano. Wcześniej Bianka wspominała, że chciała spotkać znajomych, lecz rodzina i przyjaciele nie słyszeli, by znała kogoś na Kubie. Było to mało prawdopodobne, zwłaszcza że w Polsce dopiero upadał komunizm, a dalekie podróże i internet były wówczas rzadkością. Pomocy udzieliła jej natomiast pewna Kubanka, która przenocowała załamaną dziewczynę.
Następnego dnia Bianka ponownie odwiedziła ambasadę, lecz znów bez skutku. Jeden z pracowników wskazał jej przystanek, skąd odjechała do Trinidadu, dołączając do grupy. Wciąż jednak wyglądała na załamaną. Po przybyciu do hotelu unikała ludzi, nawet Józefa. Wieczorem postanowiła jednak wyjść. Spotkała uczestników wycieczki i swojego partnera. Odeszli razem na ubocze, po czym adwokat wrócił do grupy, a Bianka poszła w inną stronę. Od tego momentu nikt jej już nie widział. Później mieszkańcy Trinidadu oraz turyści twierdzili, że dziewczyna prosiła o pieniądze, chcąc wrócić do Polski, choć miała wykupiony powrotny bilet. Nie pojawiła się jednak na lotnisku w Hawanie. Krystyna, która miała odebrać córkę z Warszawy, była wstrząśnięta, gdy dowiedziała się, że Bianka została na Kubie. Jeszcze bardziej zaskakujące było to, że nikt nie przejął się jej zaginięciem. Przewodniczka przekazała matce tylko torbę z rzeczami córki znalezioną w hotelowym pokoju. Najbardziej niepokojące było jednak zachowanie Józefa. Nie sprawiał wrażenia przejętego zniknięciem Bianki. Mimo licznych próśb Krystyny nigdy nie porozmawiał z nią o wydarzeniach na Kubie. Zrozpaczona matka postanowiła działać na własną rękę. W maju 1990 roku, 2 miesiące po zaginięciu, poleciała na Kubę. Dotarła do Trinidadu i hotelu, gdzie mieszkała córka, ale nie zdołała ustalić, co się stało. Krystyna nie znała hiszpańskiego i nie mogła liczyć na pomoc miejscowych, polskich władz ani policji. Wsparli ją jedynie polscy studenci z Warszawy i Krakowa, studiujący w Hawanie. Po roku bezowocnych poszukiwań wróciła do kraju. Historia Bianki przypomina inne sprawy. Zaginięcie w obcym kraju i obojętność uczestników wycieczki nasuwa skojarzenia ze sprawą Kazimiery Zaręby, która zaginęła na pielgrzymce na Litwie. Motyw wakacji, które zamieniły się w koszmar, oraz problemy psychiczne przywołują tragiczną historię Magdy Żuk w Egipcie. Postać Józefa przypomina zaś Jana ze sprawy Katarzyny Domerackiej. Obaj byli prawnikami, którzy mogli mieć związek ze zniknięciem młodych partnerek. Każda z tych spraw pozostała niewyjaśniona. Wielu uważa, że kluczową rolę odegrał Józef. Być może Bianka odkryła coś przerażającego, adwokat mógł nalegać na seks, na co nie była gotowa, lub prowadził nielegalne interesy. Według najczarniejszego scenariusza mógł nawet próbować sprzedać ją do domu publicznego. To oczywiście domysły, lecz każda z tych sytuacji mogła wzbudzić w Biance lęk. Możliwe też, że z powodu stresu nastąpiło załamanie psychiczne. Była samotna, daleko od domu, bez wsparcia ambasady, organizatorów i ukochanego. Jedyną osobą, której zależało, była matka. Ona jednak, mimo determinacji, nie zdołała odnaleźć córki. Choć minęło ponad 30 lat, Krystyna nadal wierzy, że pewnego dnia pozna prawdę.